To jest najważniejsze. A, się tu więc to obijemy. Dawaj. Pyk. Pyk. Szukaj ta, znajdzie ta. Pięknie wkopane. Super. Dobra, standardowy setupik. Okej, okej, panowie. Zaraz coś wykminię z wami. Bym puścił z dwa kreciki, tylko żeby zobaczyć, co się tutaj dzieje na dole. Aha, i więcej kuniów. Dobra, widzę to złoże. O, jakie bydle. Ja pierniczę, jakie ono ogromne. Dobra, dawaj mi rurę. I tu jest kolejne złoże. Mhm, mhm. Dobrze, kurde, dobrze. O nie, tu jest jedynka. O, jedynka, jedynka, wie, wszystko, wszystko, dawaj, dawaj, dawaj. Dawaj, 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 dobra, spadło znowu do zero dziewięć pięć, okej, piątkę w takim razie. Dobra, pompujemy, pompujemy, panowie, pompujemy, pompujemy. O kurde, dobra cena, dobra cena, dobra cena, tam sprzedajemy wszystko. Dawaj, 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 synek, pompuj, pompuj, pompuj. Dobrze jest, kurde, nie wydziwiaj. Tu jest gazu, ja pier... ile gazu jest. Dobra, może ja zacznę, może ja zainwestuję w ten gaz jednak? Kurde, ile pieniędzy ja z tego złoża. Och, jak ja bym tu miał gaz, to przecież bym był kurwa milionerem. Ja bym wygrał grę. Dobra, koniec. Koniec. Ja już nic więcej nie mam. Wszystko. Wszystko. Super. Jeszcze plus dwa tysiące dostanę. Ale wielgach. Albo dobra, no nie wielgachne. Chociaż nie no, jakby miał produkcję gazu, to byłby git. Dobra, się zrekompensowało. Zdobądź na, jed na jednym poziomie co najmniej dwadzieścia pięć tysięcy. No, trochę tego poszło. Tak duży strat nie, chociaż szkoda ten wyciek. No. Szerokość. O! Jeszcze? Jeszcze, dobra. Na pewno. Yy, użyj tego połączenia, aby przetransportować gaz pod ziemią do left ten. Ty na minusie? Ale będą jeszcze jakieś gierki, czy, czy już koniec zaraz będzie? O, to na pewno polecę. Od nogi. Dobra, i muszę coś zacząć inwestować, kurde, w rozwój. Eee... Ale dobra, jeszcze niech to poleci. Okej. Akcja terenów. Nie, to jeszcze będą zimowe tereny. No to bym dał tak z cztery. Albo nie, pięć koła dam. A. Eee... Mam nadzieję, że tych pieniędzy nie stracę, kurde, tylko że mi zwrócą te pieniądze. Nie wiem, czy to się traci te pieniądze, które się daje, czy nie? Kurde, ten Joshua najwięcej zrobił.
Mhm. Nie, nie ma opcji. Przebiją mnie pewnie. O! Nice, udało mi się wygrać te tereny. Świetnie, mam, czyli prawdopodobnie naj, największe w tych, na tych terenach. <laughs> trzydzieści osiem tysięcy. O kurde. O jasny gwint, bez kitu to jesteś strasznie na minusie. Przynajmniej kurde najlepsze tereny wygrałem. Ach, leci. Musi coś tu siąść. No kurde, wszyscy oni walczyli. Jako zwycięzca, no muszę się postarać, kurczę. Nie, zatrzymam się. Może coś jeszcze będzie? Koniec. No to cóż. Wszystko tutaj. Wszystko sprzedane. Ile się dało, tyle wypompowałem. O ja cię. Bo już jest późno, a nikt nie wrócił. A co się z nimi stało? Co się z tymi kociakami zadziało? Wszystko, tylko jedynie gaz, ale dobra. No trzydzieści dwa tysiące, kurde. Nieźle. Nadchodzi zima. Wybieramy się na zaśnieżony obszar. Mam mniejsze kieszenie gazu, ale istnieje sposób, aby je powiększyć. Rozpocznijmy aukcję. Nie no, przy wodzie zawsze jest wciul, kurde. Ja biorę wszystkie pola przy wodzie. Ale bo to w końcu o to, o to w tej grze chodzi. I co? <laughs> Nie no, Bill, jak ty to... Niemożliwe. Ja no, sorry, to muszę powiedzieć, ale jak ty to kurde grasz, że ty masz minus sto koła? Weź ty im powiedz. To jest niemożliwe. Jakim cudem niby sto tysięcy? Przecież to trzeba być jakimś kurczę upo. To ile ty wziąłeś tej pożyczki? Ze sto tysięcy? Stary! Pierwszy raz takiego widzę. Jak minus sto tysięcy? Trochę, trochę za dużo. Kurde. To jest. Dobra, może coś jeszcze, kurde, odkujesz się na tej, na lodowisku, ale... Dawaj, graj, graj. Już dużo już nie zostało. Moje koty siedzą pod drzwiami, gdy kogoś nie ma, to czekają i one tak siedzą od cholera wie kiedy, a to... O lol, ale... Ale fajne kociaki masz. Prawie dwieście koła pożyczki to na ulepszeń. Ja pierdziel. Dobra, dawaj, dawaj. Bo na ciebie czekamy. Ja nie wiem, po co ty tyle pożyczek wzi- wziąłeś. Trochę jak Gucio grasz. Gucio też, kurde, te pożyczki grał i później był w dupie całkowicie. Niepotrzebnie te pożyczki brałem. Tak, ale trochę mi szkoda, bo jak tak siedzą, to mają mnie w dupie, a ja chcę jakoś się zająć. Nawet ulubione zabawki smaczki nie działają. To podejdź do nich. Pogłaskaj troszeczkę. Kurde.
O, wygrałem! Nice! Dobra. O kurwa. <laughs> Jezu, jak to wygląda, nie mogę. Lecimy. Nie, to iść pogłaskać, kurczę. Może tego, może się kupią na tobie. Aha. A tu myślałem, że do końca będziesz grać, kurczę. No. Hmm. No dobra, to trzymaj się, deal. Trzymaj się, trzymaj. Do następnego. Elolo. Dobra, czyli będę grać... Aha. A, w ten sposób. No dobra. No to nic, zobaczymy, kurczę, czy mi się uda wygrać z botami. Mam nadzieję, że kurczę jakoś... Nie no, albo chociaż żeby zająć... No już trzecie miejsce mam zagwarantowane, więc zobaczymy, co będzie, kurde, następne. Prawa strona już raczej nie pójdzie do góry. Dawaj. Diendo! No dużo poszło, dużo wydatków, ale przynajmniej dwa tysiące bonusu. czternaście koła, kurde. Przeciwnik zbankrutował, Dylanom wypadł z gry. Oj, oj, oj. A już w gaz nie idę. Od nogi, prędkość. A dajmy to od nogi. Dobra. Lecimy na Szczecin. O kurde, koniec zaraz. O ja pierdykam. Dobra, sprzedajemy to po tej gównianej cenie, co prawda, ale niech będzie. A! Piękne złoże, ale niestety wyszło jak wyszło. Uwaga, jeśli Joshua wygra aukcję udziałów, zwycięży. Aha. Kto miał najwięcej terenu? To biorę, kurde, za sześć koła. Później to za cztery i za cztery, za pięć, za cztery. Y, Aukcja udziałów. Dobra, trzydzieści dziewięć tysięcy. Let's go. O, o, oj, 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 ale mnie kurde. O kurde, ale to poszło. Uhuhuhu. Super zbiornik. Hmm, timer, prędkość. Nie, wielkość stada bym sobie pierdyknął. W sumie to tyle raczej. Dobrze mi idzie tak jak jest. Jedynie tutaj coś może być. jeden dwanaście, o kurde, dobra. Bierem. Lecimy, kurde, ja chcę, ja chcę to dzisiaj jeszcze skończyć. A kurde, coś jeszcze tu było, jakie złoże jedno. Gdzie?
Kurde, nawet nie wiem. Tak. Nie no, nie wiem, nie widzę. Tu gdzieś? No tu było, piętnastego grudnia. Sens. Nie, jedno złoże mi zostało. Ajajaj, ajaj. Uwaga, jeśli Joshua wygra aukcję udziałów, zwycięży. pięćdziesiąt siedem tysięcy. Dawaj. Potwierdź. Okej. Pokaż, jak sytuacja wygląda. Hmm. Udało ci się zrobić pawia, czy... Czy niestety, ale <laughs> koniec był już przy tego, przy jaskółce. O! Jak ja nie wygrałem, to ja nie wierzę, to ja w to nie wierzę. Nie, no ostro wygrałem, pięćdziesiąt sześć koła dałem. Aż za dużo dałem, o kurde. trzydzieści dwa procent. Może chociaż od Ricardo będę kurde lepszy, ale musiałbym teraz takie pieniądze wycisnąć. Oj, teraz się trzeba kurde skupić. Dawaj. Pyk, pyk, pyk. Dawać panowie, dawać. O, dobra, o, dobra, dobra. Pyk, pyk. Dawaj tu. Gdzie ty jesteś? Jak tu nie ma krecików? O właśnie. O kurde, ile tutaj tych złóż jest. Hu, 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 hu. Dobra. Kładź mi to w takim razie i raz, dwa, trzy. Świetnie. Dobra, a tutaj nic jak na razie. Jest już czerwiec. Dobra. Mniejszy. Dobra, teraz, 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 teraz. Wszystko sprzedajemy. Hmm. Dawaj, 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 dawaj. Szybko, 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 dopóki cena jest jeszcze wysoko. Okej, tyle, tyle, tyle. I teraz tak, tu ulepszanko rurek, tutaj cyk, tutaj cyk. Nie wiem, czy to o to mu chodziło? Tutaj coś jest jeszcze, kurde. Tutaj coś jest, dobra. I najwyraźniej gdzieś tutaj coś jest. Tu jest jeszcze jedno złoże. Mhm. No wydatki mam całkiem spore. Kurde. dziewięćdziesiąt. No nie no, ja bym, kurde, gromadził, tylko że... Ojoj, widzę, że tutaj coś jeszcze się znalazł i tutaj, tutaj jest to, to, tu, o ja piernicz. Aj, kurde. Dobra, już sprzedaj po tej cenie.
Dobra, tu, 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 wszystko, wszystko. Opędzlowane ile się dało. Wszystko? Tak, wszystko. trzydzieści sześć tysięcy. O kurde, do trzydzieści pięć powiedzmy. Dobra. To wszystko, ludziska. Nie mam już terenu. Zobaczmy teraz, kto zostanie nowym burmistrzem. Hmm. Na pewno nie ja. Dobra. Koniec giereczki. No ale... O! A, gościu odpadł, czyli... No to wygrał Joshua. Kurczę, szkoda. Szkoda, szkoda. Nie, to ja Joshua nie przebiję w hajsie, kurde. Ty! Wygrałem! Nie gadaj! Udało się? Świetna robota, udało ci się zgromadzić ponad połowę udziału w miasteczku. Wygrywasz kampanię i zostajesz nowym burmistrzem. Dołącz do nas i weź udział w małej ceremonii. sześćdziesiąt jeden procent. O kurde, udało mi się... Udało mi się wygrać na botem ekspercie jeszcze z dealem. Pora się pożegnać. Gratulacje dla Kendziorixa, zwycięzcy. <laughs> Nice! Udało mi się, kurde, wygrać z tymi botami. A deal mówił, że sobie na ekspercie nie poradzę. No. Superancko, nie no, fajnie się grało. Fajnie się grało, taki luźny gameplay. Kiedyś na pewno będzie jeszcze, kurczę, ogrywana kampania. Wydatki na ulepszenie jako... A, no, no deal dwieście koła, wow. No nie, nie źle zrobił. Ale dobra. Na pewno jakieś kampanię sobie ogram na ekspercie. Jak na razie myślę, że to będzie koniec giereczki, więc no, w sumie już... No, był multik, był multik, fajna sprawa. Super się gra w to, kurczę, Turmoil. Jakby jeszcze miał człowiek dodatki, to byłby w ogóle superancko.